Rozpoczynamy od odpięcia wtyczki katalizatora. Na tej wtyczce mamy tu kikucik, który należy nacisnąć i wyciągnąć wtyczkę. Wtyczka wygląda w ten sposób. Wtyczka do drugiego katalizatora znajduje się pod pokrywą. Odkręcamy, naciskamy tu i wyciągamy podobnie jak pierwszą wtyczkę. Zdemontowanie opaski tutaj przy cylindrze to klucz imbusowy, ósemeczka. Tutaj wkładamy i tu i odkręcamy. Mamy takie nakrętki. Jedna i druga. Opaska zdemontowana. Odkręciłem już tu i tutaj. Odpiąłem wtyczki. Jedna i druga. Zostało zdemontowanie tych dwóch śrub mocujących cały tłumik. Użyjemy do tego imbusa dziesiątki. Zanim ostatecznie zdemontujemy układ wydechowy, odkręcimy jeszcze podest przedni. Do tego również użyjemy klucza imbusowego 10. Jak widzicie, podest trzyma się jeszcze tylko na wtyczce i znaczy przewodzie wysokiego ciśnienia. Zostawiam to i próbujemy demontować układ wydechowy. Żeby zdemontować pokrywę, trzeba okręcić 11 śrub imbusem 5, ale dodatkowo ten przewód olejowy, który tutaj mamy, albo w tym miejscu, albo w tym miejscu. A więc te dwie śrubeczki odkręcamy kluczem imbusowym piąteczką.
Spód należy podstawić miskę na olej zużyty. Oczywiście wcześniej olej został spuszczony, ale zawsze coś może zostać. Takie śrubki. Dwie. Tak. W tym momencie po poluzowaniu mamy już odkręconą magistralę olejową. Kolejna czynność to odkręcenie tych 11 śrub mocujących dekiel alternatora. Również imbus piątka. Najpierw luzujemy. Aby się nie pomylić, najlepiej wziąć tekturkę i powbijać te nasze śruby w takiej kolejności w tekturę, aby przypominało to ułożenie na naszej pokrywie. Tak oto wygląda to na tekturze. Zwróćmy uwagę, ta najniższa śruba, ona jest najdłuższa, ma podkładkę i tędy właśnie wycieka olej. W międzyczasie należy od regulatora napięcia odłączyć białą wtyczkę, raczej z czarną, tylko z wewnętrzną częścią białą, z trzema przewodami fazowymi. Przed ostatecznym demontażem pokrywy warto gumowym młotkiem ostukać z wszystkich stron, co powinno ułatwić demontaż. Tutaj i tutaj mamy takie wypustki. Bierzemy i na przykład takim płaskownikiem delikatnie podważamy z jednej, z drugiej strony i możemy powoli wysunąć nasz dekiel. Pamiętajmy, że po drugiej stronie mamy magnes, który będzie nam trzymał Mamy to. No i teraz zobaczmy. Przepalony stator. Brzydko wyglądający, ładowanie niestety słabe. Teraz trzeba będzie zdemontować śrubę, trzy śruby wyciągnąć i dać do przewinięcia.